Witam wszystkich. Kolejna <clears throat> robota. W środku oczywiście. Nie dlatego, że pada, ale dlatego, że tak się jakoś wyhuśtałem, że nie mam co robić na zewnątrz chwilowo, więc muszę ogarnąć się w środku. Co będę robił? Słuchajcie, będę chciał do tych belek dachowych od spodu przymocować folię budowlaną. Oczywiście to nie jest na stałe, to na razie będzie taka prowizorka. Po to, żeby górę odciąć od dołu. Czyli żeby góra zaczęła żyć swoim życiem. To znaczy wentylacja jest zrobiona tak jak ma być, tak jak jest przewidziane i tak jak jest ustalone. I teraz bym chciał odciąć ten dół od tej góry, żeby góra po prostu, już mówię, żyła swoim życiem. Jest tam sporo syfu <clears throat> na górze, czyli na tej belce drewnianej i za tą belką drewnianą to jest syf typu nasiona z brzózek, liście. Muszę to odkurzyć wszystko, bo tam to wszystko zostało. Czyli odkurzę te belki za tymi belkami, ten najgorszy taki śmietnik, co tam jest. No i co? No i będę wybijał to folią. Zobaczymy, czy ja w ogóle to ogarnę sam i czy to się da tak zrobić, jak sobie wymyśliłem. Więc biorę się za robotę. Ta kolejna bardzo dobra robota. Zobaczymy, jak to tam będzie. Folia na tą chwilę wygląda tak. Mam przybite dwie. Jedną tutaj i drugą tutaj. No powiem Wam, że samemu to nie jest takie hop siup. Ale da się zrobić. Trochę się trzeba namęczyć. Oczywiście za mało mam tej folii, bo tutaj bym nie chciał ich sklejać dwóch do kupy, tylko po prostu osobny pasek nabić. Mam jeszcze jedną, więc na tą część mi starczy. A tutaj muszę dokupić jeszcze, żeby tu dobić ten pasek i tamten pasek. Ale tak jak wczoraj, Wlazłem tam pod ten dach, jak było gorąco, znaczy jak świeciło słońce, to tam pod tym dachem to się wytrzymać nie dało. Jednak ta folia też <clears throat> odizoluje <clears throat> ten jakby żar, który odbiera ta papa i przekazuje. Odizoluje to od tego dołu, żeby tu można było normalnie coś robić, bo przy dobrej pogodzie to raczej wątpię. No ale zobaczymy, jaka to będzie różnica temperatur. Muszę się zaopatrzyć w dwa termometry i będzie wiadomo. Muszę ten pierdolnik przerzucić na razie na tą stronę, gdzie jest zrobione, żebym tu mógł spokojnie popylać na drabinie. Jak się ogarnie tę folię, to się posprząta. Bo za dużo już tych gadżetów tu jest. Także biorę się za robotę, nabijam tą trzecią i tutaj salon z kuchnią będzie jakby gotowy. Także tak. Słuchajcie, folię mam ubitą na tyle. Trzy są założone, zostało mi założyć jedną. Użyłem do tego jakiejś specjalistycznej taśmy, przynajmniej tak twierdzili w sklepie, że to jest super, hiper taśma do folii budowlanej grubej. I powiem Wam, że o ile ta taśma na pewno super, hiper dużo kosztuje, a majstra kosztowała dwa razy tyle, bo pani mi nabiła dwie, a kupiłem jedną, ale to się kapnąłem w domu, jak patrzyłem z ciekawości, ile ona kosztuje. <clears throat> No ale nieważne. To już się trzyma tydzień i faktycznie, kurweńka, to się trzyma. Nie odkleiło się. Więc majster zaraz ogarnie sprawę. Wezmę się za kończenie tej folii. Taki mam chytry plan. Bo folii oczywiście nie skończyłem, bo mi zbrakło, a teraz mam kupioną folię. Więc tutaj sobie ją rozwieszę na ścianie, żeby obciąć pasek taki, jak potrzebuję. Znowu zaczyna padać. Kurweńka. No i tyle. I biorę się za dalsze obklejanie tej folii. No i tutaj ten kawałek, jeden pasek muszę też dokleić. Wychodzi mi na to, że to znowu pada i chyba dzisiaj z ogniska lipa będzie. Ale zobaczymy. Dobra.
Nie wiem, czy to będzie widać. Zobaczcie, jaki mam widok. Właśnie przeszła burza, taka dobra burza z piorunami. I za moimi plecami wychodzi już słońce. Już będzie ciepło, znaczy ciepło, będzie po prostu słońce świecić wieczorne. A tu z przodu mam jeszcze tą chmurę. Mam tak, chmurę tą, co przeszła z tą burzą. Od pleców świeci słońce już na drzewa i na środku mam tęczę. Na środku mam tęczę. Nie wiem, czy to będzie tak kamera odzwierciedlała, jak to jest naprawdę, ale zajebisty widok i powietrze takie jest, wiecie, <clears throat> takie wiosenne, zajebiście. Nie jest za ciepło, bo jest 12 stopni, ale te powietrze takie jest rześkie, takie... Ten zapach tego wszystkiego to po prostu masakra. Rozwala mnie to. Zakochany jestem po prostu w tym miejscu. Przejdźmy do rzeczywistości, do folii. Koniec marzeń, rozmarzeń. O, tam zobaczcie, jakie <clears throat> słońce już daje, wychodzi. Jeszcze coś tam pada, ale to zaraz przejdzie i będzie pogoda. No, a teraz wróćmy do folii. Majster obciął naddatek. Tutaj sobie musiałem uciąć metr, więc przybiłem to do muru. Łatą sobie przyłożyłem, uchlastałem sobie równy pasek na metr, bo podłoga jest zbyt koślawa, żeby to zrobić. Zaraz go zdejmę i będę go przymocowywał o tutaj. Folię mam ogarniętą na całości. Oczywiście będę musiał sprawdzić za jakieś 2 miesiące, jak wyglądają te deski w miejscu dotykania tej folii. Ale myślę, że nic się im nie stanie, bo tam jest po prostu osobna cyrkulacja powietrza. <clears throat> Zaraz to otworzę w tarabanie się, podłączę światło te na górze i zobaczymy, jak to tam wygląda. Powiem Wam, że bo teraz będę dogrywał końcówkę tego filmu. Dzisiaj jest naprawdę upał jak cholera na dworzu. Tutaj w chałupie jest spoko. Naprawdę jest jeszcze chłód, mimo że jest wszystko otwarte. Jestem ciekaw, jak to będzie na górze. Jaka tam będzie temperatura, ale myślę, że będzie ok.
Drzwi po majstrowemu otworzone. Przełożę drabinę. O, powiem wam, że jest różnica. Wsadziłem głowę tutaj, to tutaj jest jak w saunie, więc folia bardzo dużo daje, mimo że jest tymczasowa. No i nie ma tu jakiejś tam ciemnicy takiej konkretnej, żeby nic nie było widać. Jakieś tam światło przez tą folię przechodzi, ale też nie ma jakiegoś tam nie wiadomo jakiego słońca. Światełko zapalimy. Światełko zdaje egzamin, wszystko widać. Dojście do wszystkich tych narożników. Także jest luksior. Dobra, wychodzę stąd, bo tu jest ukrop. Jeszcze nie założyłem tych termometrów z ciekawości, ale założę. Zamykam to, żeby mi się tutaj nie grzało na dole. No i tyle. Nie wiem, czy wam mówiłem, ta folia jest sklejona taką taśmą niby specjalną do takiej folii, że tak powiem. Działa to 2 tygodnie, się nic nie odkleiło, to chyba się już nie odklei, no. Także tak, że tak. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.